Halo, halo, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pudło z fotelem od Diablo Chairs X-Huntem. Czas na opening. Słuchajcie, w środku nie dostałem instrukcji obsługi, więc e, będzie trochę ciężej to złożyć, ale właśnie zobaczymy, czy da się ten fotel złożyć bez instrukcji obsługi. E, dobra, znalazłem instrukcję obsługi. Była tutaj, z tyłu. W ogóle fajne to jest, że klucz jest schowany, a nie wrzucony tak po prostu w torebce. Tylko w takim przyjemnym opakowaniu. Także już mam instrukcję, mogę kontynuować.
No i moi drodzy, fotel złożony trochę mi zajęło, ale jak to wiadomo, pierwszy taki fotel, brak doświadczenia. Jest dość duży. Jak usiadłem, to w sumie na samej górze nie sięgam stopami tego podłogi. O, jeszcze dostałem plakat. Plakacik. Gratulacje, jako jedna z nielicznych osób zasiadasz w fotelu z kolekcjonerskiej i limitowanej kolekcji X-Hunt. Ten ekskluzywny model powstał z okazji piątych urodzin marki Diablo Chairs. Może gdzieś zawiśnie u mnie w pokoju. Okej, składamy go. Tak w ogóle to bym to wyrzucił. Nie zauważyłem. Oczywiście kubek od Diablo z czerwonym dnem. Bardzo fajny. I mała podkładeczka na przykład do laptopa. Na wyjazdy się przyda. Już zamknę okno, żeby nie było słychać. Fotel posiada fajne, regulowane łokietniki, podłokietniki. Można przesuwać. Dół, góra i przód.
Szczerze? Jak moje pierwsze wrażenia na fotelu? Spoko. Trochę ta poduszka powinna być, nie wiem, chudsza. Ewentualnie bez niej. O, też jest spoko. I co Diablo jeszcze powinniście zrobić? Podzielić paczkę na pół, po dwie części. Te trzydzieści jeden kilo w takiej paczce ciężko było wnieść na trzecie piętro. Samemu oczywiście. Ale tak to spoko. Jest dość wysoki, więc ja tak ledwo sięgam. Rozłóżmy sobie go. Zobaczymy, jak tu idzie. O. Mam takie wrażenie, żebym się zaraz wywalił, nie? Ale spoko. Odpoczywać też się da. Jeszcze się bar- bardziej da, ale bardziej się boję. Czy wraca do punktu wyjścia? <laughs> Aż za bardzo. Ta poduszka też jest fajna. Można ją podciągnąć w górę, w dół. Tam też jest logo X-Huntu. Ogólnie krzesełko bardzo, bardzo fajne. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i my widzimy się już w kolejnym odcinku we wtorek. Hej!